Witam. Takim chyba najbardziej powszechnym problemem chińskich pilarek, który jest już od nowości, to jest ich filtr powietrza. Większość z takich chińskich urządzeń ma plastikowy filtr powietrza. Co prawda od niedawna już niektórzy instalują papierowe, ale jeszcze jednak większość to są plastikowe i one niestety przepuszczają trociny. Może nie tyle trociny, co pył. Także jeśli macie chińską pilarkę i do tego macie filtr powietrza, który wygląda w ten sposób, to jest duże prawdopodobieństwo, że przepuszcza on Wam pył do środka, do gaźnika. Teraz Wam pokażę, na czym polega problem. Zdejmiemy sobie filtr. Moja pilarka jest w miarę nowa, także tutaj w gaźniku jeszcze nie widać nagromadzonego tego pyłu. Ale Wam pokażę, jak wygląda filtr. Tam w środku można zobaczyć nagromadzony pył przyklejony do ścianki od, od środka. Tutaj nawet takie widać odbarwienie tu na górze brązowe, nie wiem, czy to zauważycie, ale z tej strony to jest takie odbarwienie brązowe. To jest wszystko pył, który tam w środku siedzi, właśnie tu w tym zakamarku. Czyli ten filtr powietrza, on przepuszcza pył. Owszem, część się tutaj osadziło, ale na pewno też duża ilość poszła do gaźnika, więc pasowałoby zmienić ten stan rzeczy. I zaraz Wam pokażę, jak można to zrobić. O ile w przypadku przepuszczania pyłu przez tutaj dołem, przez uszczelkę albo tutaj gdzieś bokiem na złączu, można to jakoś zabezpieczyć, zakleić, coś z tym zrobić. O tyle przez samą siatkę, jeśli przechodzi pył, no to tutaj już raczej nic nie zrobimy. No nie da się siatki wymienić na, na inną. Także chyba jedynym rozwiązaniem jest po prostu ten filtr wyrzucić i wstawić drugi. Można to zrobić wstawiając taki papiero, papierowy filtr. Można go zakupić albo w Chinach, albo nawet już w Polsce są dostępne do tych pilarek. I można go tam wstawić, z tym, że sam filtr nie pasuje oczywiście tutaj do, do podstawy, więc trzeba wymienić go razem z podstawą. Zresztą kupuje się go razem z podstawą, także ona tu już jest. Można tam zamienić je.
Ale tutaj też mogą być problemy ze zmieszczeniem tego filtra. W niektórych pilarkach kształt obudowy trochę przeszkadza. Mogą być delikatne problemy z jego umieszczeniem tam. Ale można to zrobić, jak ktoś chce, to można się pobawić, można to zmienić. Ja osobiście poszłem inną drogą, mianowicie ja zakupiłem taki filtr. To jest filtr z Oleomaka G S H czterysta bodajże. I on, mimo że jest mniejszy od tego chińskiego, o jedną trzecią powiedzmy mniejszy, jednak oba mają te same wzory tutaj mocowania i pasują zamiennie. Ten filtr wystarczy po prostu włożyć i już mamy lepszy. Zaraz Wam spróbuję pokazać różnicę w siatce w tych filtrach. Nie wiem, czy to się uda, ale spróbuję. Teraz sobie zobaczcie, jaka jest różnica w siatce tych filtrów. Ten po prawej to jest oryginalny chiński, a ten po, po lewej to jest filtr Oleomaka. Z tym, że on też jest chiński, on też jest robiony w Chinach, ale to już zupełnie, zupełnie inna bajka. To chyba powinno być widoczne gołym okiem. Ten produkt też jest chiński, też nie jest idealny, niestety, ale tutaj zauważyłem, że on jest łączony oczywiście z dwóch elementów na środku i zauważyłem, że tutaj potrafią być szpary, więc ja to zakleiłem ciepłym klejem. Także tutaj już na stałe, znaczy jakbym musiał, to bym to rozebrał, bo to nie jest aż taki mocny klej, ale w sumie nie potrzebuję go rozbierać, można go przedmuchać tu od środka, jakby była potrzeba. Myślę, że da się go wyczyścić bez rozbierania. Także tutaj zakleiłem. Dodatkowo zauważyłem, że tutaj ta uszczelka, ona jest trochę za mała. To znaczy z filtrem samym nie dostajemy żadnej uszczelki. Ja tutaj wziąłem uszczelkę od tego poprzedniego filtra chińskiego, ale ona jest jakby za mała, nie sięga do samego dna, jak się ją, ten filtr założy. Także pod spód też dałem ten ciepły klej i później na niego wsunąłem uszczelkę i teraz już jest szczelnie tutaj ta uszczelka osadzona. Myślę, że nie będzie nic przepuszczać. Jedyny problem, jaki ewentualnie widzę z tym filtrem, to jest taki, że on jest sporo mniejszy od tego, a moja kosa to jest sześćdziesiąt pięć centymetrów pojemności, więc dość spory cylinder. Zobaczę, jak ona będzie sobie radzić z tym filtrem, bo to wiadomo, opory powietrza będą większe. Przepustowość tego filtra nie będzie tak duża, także to muszę zobaczyć. Ale poza tym myślę, że to jest dużo, dużo lepsze rozwiązanie. Taki filtr kosztuje trzydzieści złotych, bez żadnych, bez żadnej pracy praktycznie wkładamy i od razu mamy lepszy filtr. Tylko warto sobie go pouszczelniać w tych dwóch miejscach. Ewentualnie tutaj ja dałem klej, ale można dać, przypuśćmy, drugą uszczelkę i wtedy ona wejdzie głębiej, będzie szczelnie. Także zobaczmy, czy pasuje. Elegancko. Tutaj nawet jest miejsce na świece takie specjalne. Także wszystko, wszystko się zgadza, wszystko gra. Tylko teraz, ponieważ sam filtr powietrza jest bardzo ważnym elementem układu zasilania, więc zmiana jego przepustowości może mieć znaczenie w pracy pilarki. Więc teraz sobie sprawdzę, czy te ustawienia gaźnika, które, które są w tej chwili, które były stosowane do tego dużego filtra, czy na tym gaźniku też będą się sprawdzać, czy trzeba będzie może trochę przestawić gaźnik, wyregulować i czy w ogóle piła będzie tak mocna, tak szybka, jak była do tej pory. Zaraz odpalę, zobaczymy, jak ona chodzi na tym nowym filtrze. Więc teraz sobie sprawdźmy, jak ta pilarka pracuje z nowym filtrem. Ona już jest rozgrzana, także nie, nie będę włączał ssania. Myślę, że jej praca nie różni się od tej z poprzednim filtrem. Także jest dobrze, jest dobrze, nic nie trzeba zmieniać. Teraz jeszcze sprawdzę tylko, jak tnie, czy ma moc. Zobaczymy na takim samym kawałku drzewa, w sumie na tym samym klocku, na którym poprzednio ustawiałem tą pilarkę. Także będziemy widzieć. Wcześniej ten klocek ciąłem w ciągu siedemnastu do dziewiętnastu sekund. Zobaczymy, czy ten czas się utrzymał. Przetniemy ten klocek jeszcze raz. Sprawdzimy, czy jest moc.
Więc po zmianie filtra pilarka praktycznie pracuje tak samo, mimo że filtr jest niby trochę mniejszy, ale jednak przepustowość jest, zdaje się, że podobna. Nie widzę różnicy ani w pracy pilarki, ani w prędkości niocięcia. Tutaj też ciąłem około siedemnastu sekund. Także bez pracy, bez wymieniania podstawy, po prostu wymienia się sam filtr tylko na, na inny i to wszystko. Myślę, zdaje się, że to jest najprostszy sposób, bez kombinowania, najprostszy i chyba najpewniejszy. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam na inne filmy.